Ruchu, pan wie może gdzie, z którego peronu odjeżdża pociąg do Betlejem?
Zapraszam, zapraszam, nie nerwowo, proszę pana, dzisiaj ludzie tacy nerwowi, tacy nerwowi.
Podobno Pendolino, bo mi się śpieszy, jeszcze biletu nie mam.
Spokojnie, proszę pana, lepiej zapłacić.
Tu bilecik, tu bilecik.
Lepiej zapłacić 150 jak
A zaraz, panie, można, bo w pociągu, bo zapomniałem,
Panie,
650.
bo tak mi się szybko...
bilecik, bilecik, oczywiście, że bilecik trzeba, jak pan oczywiście nie kupił wcześniej za 49 zł, to u mnie dzisiaj teraz 150, chyba że pan woli w pociągu, dodatkowo jeszcze 650.
Panie dyżurny, dlaczego to jest panie dyżurny? A wszyscy stoją, nie wsiadają do pociągu? Co się dzieje? Znowu spóźniony?
Wszyscy czekają, wszyscy czekają. Nie, znowu Pendolino się jeszcze nigdy nie spóźniło i nigdy nie spóźni.
Panie kontrolerze, to co, można kupić po normalnej cenie?
I proszę bez złośliwości, bez złośliwości.
Można, można po normalnej cenie, chyba że, proszę pana, jeszcze może pan taką ewentualność wziąć pod uwagę, że w Czechach ten sam pociąg Pendolino na tej samej trasie kosztuje tylko 55 zł, ale chyba że pan chce, ja dzisiaj to już bilecik sprzedaję.
Ile? 650.
Nie, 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 150, 150, jak teraz 150?
Koledzy. A, to Bóg serdeczny zapłać. Dziękuję bardzo.
Zbliża się chwila odjazdu.
Dzisiaj wyjątkowo z ojcem Pio bilecik, tak?
Zbliża się chwila odjazdu.
Serdecznie.
Wszystkich pasażerów zapraszam do środka. Gotowi jesteśmy? Odjazd!
Dziś na Mogołowcu dziwy narodził się Bóg prawdziwy. Razem POWITAJMY MALEŃKIEGO i Maryję Matkę Jego. POWITAJMY MALEŃKIEGO i Maryję Matkę Jego. A my wszyscy, aby zdążyć, pojedziemy dziś pociągiem. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Wszyscy dziś z radosną miną pojedziemy Pendolino. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Byle szybciej, byle prędzej, Pendolino wszyscy wsiądziem. Powitajmy
Maleńkiego i Maryję Matkę Jego, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Wsiadaj, bracie, wsiadaj, siostro, pojedziemy dzisiaj ostro. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Bileciki do kontroli, bez biletu kieszeń boli. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. W Pendolino bilet drogi, to nie pociąg dla ubogich. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. My na miejscu mamy Boga, niedaleko do niej droga. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Chodź dziś z nami, bracie drogi, wystarczą nam nasze nogi. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Więc dziś wszyscy wam życzymy miłości Bożej dzieciny. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Koniec trasy!